Siema. Wracam do Was z kolejnym nagraniem. W dniu dzisiejszym porozmawiamy sobie o blendowaniu. Operacja samego blendowania jest operacją kończącą tak naprawdę wszelkiego rodzaju zabudowy meblowe, począwszy od kuchni, po szafy, garderoby, łazienki i tym podobne. W dzisiejszym filmie pokażę Wam, w jaki sposób ja wykonuję całe to blendowanie. Powiem, dlaczego jest ono tak naprawdę niechcianym dzieckiem każdej zabudowy meblowej i w jaki alternatywny sposób Wy będziecie w stanie to wykonać innym sposobem niżeli mój sposób. Tak więc zapraszam Was wszystkich na film. A więc jesteśmy. Przed Wami jest położona Elka. Jest to moja blenda. Teraz czysto teoretycznie, czysto hipotetycznie, aby Wam uzmysłowić, jak taką blendę w łatwy sposób wykonać, to potrzebujecie do tego celu dwóch elementów. Potrzebujecie Waszego materiału frontowego, czyli elementu, z którego będzie zrobiona Wasza blenda. Blendę najczęściej wykonuje się z tego samego materiału, z którego jest zrobiony front, chociaż mi się kilkukrotnie zdarzyło do białych mebli montować czarne blendy. Tak też bywa. Oraz drugiego elementu, który będzie mocowany do Waszego korpusu i to ten element odpowiada za zamocowanie całej Waszej blendy na danym korpusie, na danej zabudowie. Dlaczego powiedziałem, że blendowanie jest niechcianym dzieckiem każdej zabudowy meblowej? Z tego tytułu, że najczęściej blendowanie wykonujemy w momencie, gdy krzywizny na danym, na danej realizacji, na danym mieszkaniu przerastają wszelkiego rodzaju możliwości maskowania błędów, czy to korektą frontów, czy to jakąś korektą korpusu. No i wtedy, zresztą ja zawsze powtarzam, że stolarz nie jest też od tego, aby prostować swoją zabudową, swoimi meblami dane pomieszczenia, czy dane kuchnie, szafy, garderoby i łazienki. Wracając do sedna. Wasza blenda, ja blendę najczęściej wykonuję w kształt litery L. Ten element, który jest mocowany do korpusu, wcale nie musi być taki szeroki. Dobrze jednak, jeżeli jest on wykonany z tego samego materiału, z którego jest wykonany wasz front, wasza sama blenda. Z tego tytułu, że jego wąska krawędź, jego ułamek po otwarciu frontu będzie widoczny, co może niektórym klientom, że tak to powiem, przeszkadzać.
Jeżeli nie zrobicie mocowania w kolorze frontu, możecie zrobić to mocowanie w kolorze waszego korpusu. Też nie jest to jakimś wielkim problemem, nie będzie to odstępstwem od wszelkiego rodzaju jakichś przyjętych norm. Nie wiem, czy takie w ogóle istnieją. Ja blendę najczęściej wykonuję w kształt litery L, tak jak w tym przypadku. Do zamocowania takiej blendy ja zazwyczaj używam lamelownicy. Wy możecie użyć kołkarki, domino, czy też chociażby, nie wiem, komandorków, które będą niewidoczne. Wali to strasznym drutem, no ale niestety tak jest i czasami yy, spotykam się z tego typu rozwiązaniami. Samo mocowanie blendy. Samo blendowanie jest operacją kończącą całą zabudowę. Nie wiem, mówiłem o tym? Może nie. Ale tak. Ja blendowanie wykonuję w momencie już, gdy wszystkie korpusy są ustawione, fronty są wyregulowane, wasze korpusy są ze sobą skręcone, wypoziomowane, wypionowane, ustawione na cito, że tak to powiem. Nie ruszacie już z... nie bawicie się z nimi, już nie przestawiacie ich, nie ustawiacie, nie, re, nie regulujecie. One są ustawione tak, jak mają być w ten sposób. I na sam koniec dochodzi nam operacja blendowania. Dlaczego na sam koniec? Już Wam tłumaczę. Prawidłowo wykonane blendowanie, czyli nasz materiał ten, który byłby materiałem frontowym, musi się licować z naszymi frontami. I dopóki my tych frontów nie wyregulujemy, to nie będziemy w stanie wstawić prawidłowo naszej blendy, bo z jednej strony może nam się ta blenda chować, a z drugiej strony będzie nam wystawać. Takiej sytuacji chcemy uniknąć i chcemy, aby blenda, którą będziemy przykręcali, była zlicowana idealnie z frontem. Tak więc wasze fronty muszą być ustawione. Wy po ustawieniu frontów będziecie w stanie zmierzyć, na ile wasz dany front odstaje od korpusu, bądź na ile do niego przylega. I w takiej sytuacji wtedy wy przykręcacie swoją blendę. Blenda w kształt litery L. Samo mocowanie blendy. Samo mocowanie blendy możecie wykonać w dwojaki sposób. Ja pozwolę sobie ją rozkręcić teraz, <clears throat> bo blendę możecie zamocować na gotowo w warsztacie, jeżeli wasze ściany, jeżeli ustawiliście sobie, załóżmy, wszystkie korpusy, macie je wyregulowane i wiecie, że na przykład ściana się rozwierała i ten kąt był rozwarty, ale pion był zachowany i wasza blenda po całej długości ma dziesięć centymetrów, to wy taką blendę jesteście w stanie wykonać na warsztacie jako gotowy element, gotowy komponent zawieźć, yy, przykręcić do danego mebla i zapomnieć o, o kłopotach. Inaczej sprawa wygląda, jeżeli krzywizny ścian przekraczają jakieś wszelkiego rodzaju normy, które będziecie w stanie po prostu zrobić sobie na warsztacie i zawieźć gotowy element.
To wtedy ta blenda, tą blendę wykonujecie na, w dwóch etapach. Najpierw przykręcacie sobie mocowanie do frontu, a później odrysowujecie wszelkiego rodzaju kształty i krzywizny, przenosząc je ze ściany na waszą blendę. Wtedy ją frezujecie, strugacie bądź w jakikolwiek sensowny sposób docinacie. Rozkręcę blendę, abyście widzieli, o czym ja teraz w tym momencie mówię. Ja tą blendę skręciłem celowo, aby mi się nie rozjeżdżała, nie rozpadała. Ale blenda jest, ta w tym przypadku jest złożona na trzy lamelki. Mamy wyfrezowane tak, miejsce położenia jednej lamelki, drugiej lamelki, trzeciej lamelki. Możecie zwrócić uwagę, że tu jest zrobione czwarte frezowanie. Czwarte frezowanie zostało zrobione specjalnie po to, aby pokazać Wam rozmiar standardowy frezowania lamelownicą i tutaj powiększenie naszego wręgu na lamelkę, wpustu na lamelkę, przepraszam, w celu ewentualnej regulacji góra-dół. Bo jeżeli lamelkę włożymy w wyfrezowane miejsce na ciasno, nie będziemy mieli możliwości przesunięcia naszej blendy góra-dół. Czasami taka ewentualność jest potrzebna. Przy kołkach drewnianych okrągłych będzie to niemałym problemem z tego tytułu, że tam tolerancja ruchu góra-dół jest zero. A więc przy kołkach drewnianych okrągłych będzie to problemem. Przy domino jest to jak najbardziej wykonalne, ponieważ połączenie nasze możemy zrobić na bardzo ciasno, z lekkim luzem i z dużym luzem, tak? Więc tak to wygląda. A więc tak, w waszej blendzie frezujecie sobie, czekajcie, bo nie wiem, czy wy widzicie, tego rodzaju mm, wpusty na wasze lamelki. I w mocowaniu, które jest przykręcane do boku korpusu, to frezowanie robicie od czoła. I to frezowanie również jest frezowaniem powiększonym od standardowej wielkości lamelki. Jak już powiedziałem, w celu zachowania swojego rodzaju luzu i możliwości tolerancji czy przesunięcia naszej blendy. Rozwiązanie jest rozwiązaniem naprawdę banalnym i prostym. Teraz tak, odkładam te dwa elementy na razie na bok. Blendowanie wykonamy na dwóch kawałkach akrylu.
A teraz powiem Wam o czym innym. Jakie są inne możliwości i inne sposoby wykonania blendowania? Blendowanie możecie wykonać za pomocą złączek keku firmy Hafele, które są bardzo, bardzo fajnym i niedrogim tak naprawdę rozwiązaniem do wykonania blendowania. Blendowanie możecie wykonać na zasadzie, tak jak już powiedziałem wcześniej, wszelkiego rodzaju komandorków, również przykręcanych do tego typu elki, listwy, jeżeli nie posiadacie lamelownicy, kołkarki czy domino. Bądź jesteście w stanie to wykonać na zasadzie nóżek kuchennych, co jest dość ciekawym rozwiązaniem, które ja stosowałem kilku, kilkukrotnie na samym początku, dopóki się nie dowiedziałem, że można to zrobić w kształt litery L. Waszą nóżkę kuchenną będziecie sobie przykręcali do boku waszego korpusu. Zrobię to w ten sposób. Przykręcicie ją sobie do boku waszego korpusu, tak aby blenda, którą będziecie wpinać, wychodziła Wam na lico z waszym frontem. Tutaj w tym przypadku jest akurat użyta nóżka Hafela Axilo. Ja robiłem to na tych najtańszych nóżkach. Bez problemu wszystko działało i się sprawdzało. A więc tak. Najważniejsze rzeczy przy blendowaniu. Powtórzę to jeszcze raz. Ustawienie frontów. Ustawienie, ustawienie naszych korpusów najpierw, skręcenie ich ze sobą, wypoziomowanie, wypionowanie. Później zapięcie wszystkich frontów, wyregulowanie ich i dopiero na sam koniec ostatnią operacją, jaką wykonacie, będzie to blendowanie. Czyli jest to swojego rodzaju tak naprawdę okucie waszego mebla, że tak to powiem, w biżuterię, która zakryje wszelkiego rodzaju yy, krzywizny. I teraz tak. Pod filmem, pod filmem znajdziecie yy, link yy, do tego rodzaju cudów. Jest to tak zwany Use Scribe Jig. To nawet chyba jest jakiś patent jakiegoś Brytyjczyka, nie pamiętam dokładnie. Jest to wydruk trzy D. Tu akurat dziękuję mojemu koledze Ozwiemu. I tego rodzaju kostka. Nie wiem, czy na tej kostce coś zobaczycie, ale postaram się, abyście widzieli. Macie wymiary dwadzieścia dwa, osiemnaście, szesnaście i dziewiętnaście. Są to standardowe i najczęściej używane grubości płyt, jakie Wy będziecie w stanie zastosować na Wasze fronty. Ten element zapinacie sobie na korpus, zaraz Wam to pokażę. W to miejsce wkładacie swój front, a kostkę prowadzicie po ścianie i odrysowujecie jej kształt w celu odwzorowania na blendzie wszelkiego rodzaju krzywizn i krzywizn i, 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 i nierówności.
Znajdujecie się już na stole, jesteście bliżej. To jest element na naszą blendę. Ten tutaj. To jest mocowanie naszej blendy. Mocowanie naszej blendy jest to akryl w tym przypadku. Jeżeli fronty akryl, jeżeli mielibyście fronty akrylowe, to ta krawędź ofoliowana ma wychodzić, ma się stykać z waszym korpusem w ten sposób, aby po jego otwarciu ta krawędź, która jest tutaj, była krawędzią tą samą, którą wy posiadacie, że tak to ujmę, na froncie. Teraz tak. W tym miejscu wykonujecie frezowanie tak i tak pod dwie lamelki. W waszej blendzie frezowanie będziecie wykonywać tu i będziecie wykonywać tu. Blenda upierdzielona tak jak po prostu u Araba pięty, ale życie. Bierzecie waszą lamelownicę, domino kołkarkę, co tam macie i frezujecie. W ten oto sposób wykonaliśmy sobie blendę, którą teraz jesteśmy w stanie przykręcić już do szafki. Miejsce waszych połączeń, czyli tutaj na lamelki, zwyczajnie je kleicie. Ja jeżeli kleję na montażu tak wpasowaną blendę, która na przykład była gdzieś tutaj krzywa i wypinałem ją, wpinałem po yy, kilka razy, wykonuję za pomocą yy, dwie lamelki wklejam, na przykład przy długiej blendzie dwie lamelki wklejam na klej kontaktowy, resztę wklejam na jakikolwiek klej, który posiadam w swojej skrzynce. Teraz tak, przestawię Was tutaj. Postawię Was tak, abyście widzieli na tym korpusie. Załóżmy, że mój front jest już wyregulowany. Mamy ustawioną równą szczelinę tutaj, wszystkie nasze fronty się zgrywają, cuda na kiju generalnie. Przykręcamy sobie element znajdujący się tutaj i wklikujemy naszą blendę. Ale dlaczego mówię, że wyregulowanie frontów jest istotną kwestią? Pokażę Wam to na tej zasadzie. Wezmę tylko jakiś wkrętak.
Widzieliście, jak był ustawiony front, a pokażę Wam, jak może być ustawiony w tym momencie. Jeżeli nie wyregulowalibyście Waszych frontów przed blendowaniem, mogłaby się okazać kiszka i kaszana. Z tego tytułu, że na przykład teraz, w tym momencie, szczelina jest taka i Wasza blenda, którą mielibyście przykręcić, zaraz Wam to pokażę, jak ją złapię, byłaby na przykład schowana w ten sposób, co mogłoby wyglądać dość, dość słabo. A nam zależy na tym, aby nasza blenda wychodziła na lico z naszym frontem. Tak więc ustawienie frontów, odstawię Was tutaj. Ustawienie frontów jest kwestią bardzo, bardzo istotną przy blendowaniu. I teraz tak, już skończyłem rozmowę telefoniczną. Fronty macie wszystkie wyregulowane, stoją w jednej linii. Mierzycie sobie teraz tą szczelinę, która Wam wychodzi tu, jeszcze połamaną stronę miarki wziąłem. Ja już wiem, że to jest milimetr. Sprawdzacie, jeżeli Wasz front byłby odsunięty trochę dalej, byłyby cztery milimetry, to Wy wiecie, że Waszą blendę, którą będziecie mocować do w tym miejscu, w ten sposób, która będzie mocowana tu, będziecie musieli wysunąć o te cztery milimetry, aby zlicować Waszą blendę, tak? Więc teraz na blendzie, na mocowaniu Waszej blendy rysujecie sobie kreskę milimetrową. Znaczy milimetr od krawędzi w ten sposób. Zdejmujemy swój front. Dacie sobie Waszą blendę. Wszelkiego rodzaju wkręty staracie się maskować za chociażby prowadnikami czy za zawiasami. Blendę ustawiacie do uprzednio odrysowanej kreski. Wychodzi Wam przed lico korpusu. Teraz bierzecie swoją blendę. Nie wiem, co wy widzicie. Widzicie trochę, widzicie. Najpierw założę front, a później wcisnę blendę. Będzie chyba lepiej.
Zakładacie sobie swój front, bierzecie blendę, wklejacie ją. Telefony się rozdzwoniły, jestem z powrotem. W ten oto sposób macie wpiętą swoją blendę. Teraz tak, blenda ma długość, załóżmy, frontu. Poprzez to, że wykonaliśmy dłuższe wręgi na nią, jesteśmy w stanie nią jeździć góra-dół. Tak? Gdybyśmy zrobili to na ciasno, nie mielibyśmy takiej możliwości. Nasza blenda jest wpięta, wklejona. W całości się prezentuje w ten sposób. Od przodu blenda licuje się z naszym frontem, tak więc nie mamy z niczym problemu. Blenda jest zamocowana prawidłowo. Teraz samo maskowanie naszych wkrętów. Znajdu-, wkręty znajdują się za naszym prowad-, za naszym zawiasem. W tym miejscu, na górze w tym miejscu. Tak więc nie mamy żadnych widocznych, że tak to powiem, otworów i łbów wkrętów. A więc, jak widzieliście, sam proces blendowania nie jest procesem trudnym, nie jest procesem niemożliwym do wykonania. Jest to jeden ze sposobów, ja Wam pokazałem jeden ze sposobów, który jest sposobem dość prostym w wykonaniu, jest sposobem efektywnym, że tak to powiem, bo nigdy to się nic jeszcze nie zesrało. Ale tak jak powiedziałem Wam wcześniej, jesteście w stanie wykonać to na zasadzie złączek keku z firmy hafele, czy też chociażby, mówię, jakichś komandorków, kołków domino. Ogranicza Was tak naprawdę tylko i wyłącznie sprzęt, który posiadacie. W tym momencie jeszcze chcę Wam pokazać użycie samego Use Scribe Jiga. Dwa takie elementy mocujecie sobie na swoim korpusie. Mocujecie to w ten sposób. Jeden mocujecie na dole, drugi mocujecie gdzieś tutaj na górze. W te miejsce tu wsuwacie waszą blendę. Blenda o wymiarze, załóżmy, o grubości tych osiemnastu milimetrów wchodzi nam tutaj, więc od strony ściany zostanie nam osiemnaście milimetrów cofnięta, ale wtedy bierzemy sobie swoją kosteczkę, I bokiem o wymiarze osiemnastu prowadzimy naszą kostkę względem ściany i odrysowujemy cały kształt naszej blendy. Mam nadzieję, że to zrozumieliście w jakikolwiek sensowny sposób. Jeżeli nie, to w linku pod filmem znajdziecie na pewno odnośnik do tego rodzaju połączeń tych use scrape jigów. A ode mnie w dniu dzisiejszym jest to tak naprawdę tyle. Ja się zabieram, jadę do klientów, bo mam akurat spisanie tam kolejnej umowy na zabudowę. Tak więc ja się zwijam, palę wrotki, a wy się trzymajcie. Na razie, cześć.